Matka to słowo, które oznacza miłość, miłość prawdziwą, która nie zdradza. To słowo, które oznacza wierność, które oznacza wielką ofiarę, nawet do śmierci dla dobra dziecka. Oczy matki wszystko widzące patrzą na urodziny, patrzą przez całe życie i patrzą po śmierci z tamtego świata. Wychowanie swoich dzieci na szlachetnych, uczciwych i dobrych ludzi to niewątpliwie najważniejsza rola w życiu kobiety. Mama jest dla nas najważniejsza, dlatego pragniemy, aby dzisiejszy dzień był okazją podziękowania wszystkim matkom za trud, jaki wkładają w nasze wychowanie oraz przeproszenia za każde słowo, czyn lub gest, który je zranił. Dziękujemy mamom za wszystko i dedykujemy im dzisiejszy koncert. Pamiętamy o matkach ziemskich, tych, które były i tych, które są. Nasze myśli i podziękowania kierujemy także ku Matce Niebieskiej, prosząc o jej opiekę i wstawiennictwo. Witając Państwa serdecznie, zapraszamy do wysłuchania koncertu i obejrzenia prezentacji pod tytułem Nasze Mamy.
Wstańcie, kwiatki, bo już czas. Budzę was, budzę was.
Nie chcę, nie chcę, wolę jeszcze spać.
O, nie będę was nudzić, muszę wszystkie kwiatki zbudzić. Wstawaj prędko, wstawaj, bratku, i ty kwiatku, i ty kwiatku.
Jeszcze zimno, chłodny ranek, nie, nie, nie wstanę.
Ja myślałam, żeście zuchy, a tu wkoło same muchy. Stań mi zaraz, ty leniuszku, bo ci powiem coś na uszko, fiołeczku mały.
Nie będziemy jeszcze spały.
Kiedy dziś niezwykły dzień, święto wielkie, Matki dzień.
W ciszy, w chłodzie sobie spałam, aż twój głosik usłyszałam.
Stań tu, konwalijko biała, chodźcie prędzej, chodźcie kwiatki. Dziś jest święto, święto matki. Przyjdą dzieci pleść wiązankę, zrobią mamie niespodziankę.
A, to całkiem inna sprawa. Kiedy tak, to trzeba wstawać.
Wreszcie się ruszyły.
Już idą dzieci!
Każdy kwiatek się uśmiecha do gromadki tej, a tam czeka już mateńka, pomachajmy jej.
Dalej kwiatki, zróbmy koło, w piękny wiosny czas. Niechaj będzie tu wesoło, zaśpiewamy mamą i Maryi wraz.
Na całym świecie dziś wielki dzień, wśród szczerych życzeń serdeczny pień. Garną się wszystkie dobre dziatki do stóp kochanej matki, ale nie każdy na świecie ma jedyną matkę rodzoną. W niejednym oku może smutku łza za matką utraconą.
O nie rozpaczaj i nie smuć się, sieroto ziemskich dróg. I ty prawdziwą matkę masz, dał ci ją dobry Bóg. Tam na Golgocie w konania czas, w osobie świętego Jana, wzięła za dzieci swoje nas ta matka ukochana.
Gdy z Jezusowych padło ust, synu, to matka twoja, w tych słowach dał nam matkę Bóg. Maryja to matka moja, a więc uczcijmy z serca dziś najlepszą matkę w niebie, a po niej to uczcijmy też, mamusiu droga ciebie.
Maj to życie, maj to
Kwiaty, łzy, konwalie, róże, bratki. Maj w uczucia tak bogaty, maj to także święto matki.
Maj to miesiąc najpiękniejszy, taki świeży i pachnący. Tobie, mamo, go oddaję, by ten dzień był najcudniejszy. Byś się dzisiaj uśmiechała, byś nas zawsze przytulała, byś nam winy przebaczała i serdecznie całowała.
Abyś zawsze była przy nas najpiękniejsza i jedyna, mądra, dobra, ukochana, taka bliska nasza mama.
Dużo mamie mówić miałem, lecz gdy biegłem, zapomniałem. Więc mamusiu nad stawuszka i zapytaj się serduszka, niech ci powie jego bicie, że ja kocham cię na życie.